Program Powiększenie, Łukasz Chybiński, witam Państwa bardzo serdecznie w naszym studiu. Burmistrz Sulechowa Roman Rakowski. Witam Pana, Panie Burmistrzu.
Dobry, dobry Państwu.
Cieszę się bardzo, że znalazł Pan chwilę dla nas, bo jakoś ostatnio to udaje nam się porozmawiać tylko w gabinecie burmistrza po sesjach Rady Miejskiej. Do sesji pewnie wrócimy, bo ona już w najbliższy wtorek. Ale zaczynamy od tej konferencji w Urzędzie Marszałkowskim dzisiejszej, bardzo ważnej, bo gospodarze pięciu miast pojawili się w Urzędzie Marszałkowskim. Pani Marszałek, udało się pozyskać dodatkowe środki, które gdzieś tam trafiły do samorządów. Zielona Góra zgarnęła rzeczywiście najwięcej, 18 milionów złotych na planetarium Wenus, o którym w kronice informowaliśmy, ale Sulechów też dostał pieniądze, bardzo ważne pieniądze, bo to nie tylko ratusz, to też termomodernizacja szkoły, do której uczęszcza naprawdę dużo uczniów i szkół podstawowej i gimnazjum.
Tak jest. Może zacznę od rewitalizacji Centrum Sulechowa i renowacji ratusza. My zaczęliśmy jako Sulechów realizację tego projektu w 2007 roku. On był sukcesywnie poprzez następne lata realizowany i właściwie inwestycja remontowa została zakończona. Zostały nam tylko działania promocyjne, ale jak z chwilą, kiedy pojawiły się możliwości uzyskania środków finansowych i tych kwalifikowanych już, które my już ponieśliśmy, oczywiście napisaliśmy projekt. Jak się okazało później, ten projekt był bardzo dobry, niemniej jednak alokacja była za mała, żeby w pierwszej wersji, pierwszej turze dostać. Ratusz jak wygląda, wszyscy chyba już ci, którzy byli w Sulechowie albo nie byli, to zapraszam.
Oczywiście.
Jest bardzo estetycznie wyglądający, funkcjonalny przede wszystkim i tak trzeba było zrobić. Teraz mamy pieniądze ponad 1 800 000, które mamy już w budżecie. Będziemy chcieli je wykorzystać na inne zadania inwestycyjne i remontowe, bo to jest bardzo duży zastrzyk finansowy. A następne zadanie, termomodernizacja, no jest to zadanie, które mnie osobiście bardzo leżało na sercu, bo jak przez 20 lat byłem dyrektorem tej szkoły, zrobiliśmy tam bardzo dużo, a niemniej jednak nie dokończyliśmy tego zadania, nie dokończyłem, bo brakowało tej kropki nad i, czyli termomodernizacji wszystkich budynków, bo to jest dużo.
No my słyszeliśmy w Kronice Lubuskiej dzisiaj dyrektora tej szkoły, który mówił, że rzeczywiście potrzeby termomodernizacyjne są ogromne, bo ta eksploatacja przy takich obiektach też jest spora, te opłaty są spore, to ciepło ucieka.
Panie redaktorze, tak, jest to kompleks kilku budynków, bo to są trzy budynki dydaktyczne, duża hala widowiskowo-sportowa i oczywiście generuje duże koszty. W poprzednich latach, kiedy ja byłem dyrektorem, naprawdę zrobiliśmy również dużo, bo Jest nowa przecież kotłownia, która powstała już w XXI wieku. Część instalacji również CO i innych zrobiliśmy w środku i niestety paradoksalnie był to problem, dlatego że ci, którzy zrobili tak jak my, otrzymaliśmy mniej punktów w tym projekcie. Ci, którzy zaczynali właśnie, no ale skończyło się jak skończyło, czyli pozytywnie i będziemy realizować.
Czasami warto nie inwestować.
Też to jest zadanie dla nas, jak na nasze możliwości dosyć duże, bo dofinansowanie ponad 1 400 000, a przede wszystkim będzie to energooszczędny budynek, funkcjonalny i też estetyczny, bo tu też trzeba patrzeć. Teren mamy piękny, zielony, zagospodarowany teren bardzo ładnie.
Panie burmistrzu, jak pan zapatruje się na te zintegrowane inwestycje terytorialne? Będziemy się trzymać nazwy ZIT-y, jest prościej.
Tak jest, skrócie.
Ja myślę, że telewidzowie już dość dużo wiedzą, bo my w Kronice regularnie informujemy o tych pieniądzach i inwestycjach gdzieś z nimi związanymi. Mówi się bardzo dużo o Gorzowie i bardzo dużo o Zielonej Górze, jako o tych dwóch stolicach Lubuskiego, do których te ZIT-y wpłyną w pierwszej kolejności. Ale to nie jest tak, że tylko te miasta będą gdzieś tam dysponowały tymi pieniędzmi.
Nie, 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 absolutnie nie. Oczywiście te miasta są wiodące, bo to wiadomo, to są centra, Zielona Góra i Gorzów. Niemniej jednak w tych MOF-ach, czyli tych miejskich obszarach, jest kilka samorządów. W naszym przypadku jest to 6 samorządów, między innymi Sulechów, który będzie partycypował w dosyć znacznej ilości funduszy.
To jak pan jako gospodarz Sulechowa będzie korzystał z tych środków? Jak skorzystają mieszkańcy?
To znaczy tak, jest kilka zadań, bo przede wszystkim trzeba powiedzieć, o jakiej kwocie mówimy, bo to jest na Sulechów dofinansowania 85%, razem z naszymi środkami to będzie 21 milionów, ponad 18 milionów dofinansowania.
Są to potężne pieniądze.
To są potężne pieniądze. Oczywiście są też wskazane priorytety w tych działaniach i my nie możemy sobie wydziwiać, wymyślać, co byśmy chcieli raptem zrobić, ale trzeba też się stosować do tego, jakie są zapisy, a więc między innymi będziemy realizować wspólnie z innymi samorządami i również sami ścieżki rowerowe. Mamy bardzo dużą sieć zaplanowanych ścieżek rowerowych i już w tym roku rozpoczynamy działania, a w roku 2015 to już będzie takie rozpoczęcie dużych inwestycji terenowych dotyczących ścieżek.
Czyli ten niskoemisyjny transport, to się tak pięknie nazywa i na to stawia teraz, na to stawiają samorządy.
Tak jest, tak jest, tak jest. I to będzie ta cała taka pajęczyna ścieżek rowerowych i na pewno będzie to bardzo funkcjonalne. Następnie idziemy również w termomodernizację pozostałych budynków użyteczności publicznej. To też jest bardzo istotne, bo tych budynków mamy dużo. Tu mówiliśmy o termomodernizacji zespołu szkół, czyli placówki oświatowej. Mamy następne placówki oświatowe, które również wymagają takiej inwestycji i tam też będzie realizowane to zadanie. Następnie mamy też zapisaną rewitalizację parków, bo tych parków mamy w gminie nie tylko w samym mieście, ale w gminie dosyć dużo. Wspomnę park w Pomorsku, w Bukowie, parki w mieście, Nowotki, przy PKP czy Kusocińskiego.
przy Kościuszki. Na to są pieniądze i trzeba te parki odnowić i zrobić tak, jak to powinno być, czyli nie tak doraźnie, ale już kompleksowo.
Kompleksowo.
Będą to oczywiście również projekty na to, bo to trzeba się do tego bardzo solidnie przygotować. Będziemy wchodzili również w odnawialne źródła energii, bo też
No to tak się wszystko, jak słucham, bardzo dobrze łączy, bo termomodernizacja, ścieżki, parki, źródła odnawialne to jest wszystko ciągle jeden taki jakby obszar.
tak, to jest jeden obszar, może nie do końca jeden, ale rzeczywiście wiążący się bardzo. My mamy tam dosyć dużo w gminie Sulechów projektów. Wspomniałem o OZE, to też chcemy wykorzystać to jeszcze przy naszym basenie, który również ma już niektóre źródła odnawialne energii. Część mamy za dużo, część za mało, musimy to zmodernizować. Tam przy tym kompleksie mamy projekt budowy lodowiska. W tej chwili to się nazywa Biały Orlik, ale ten program prawdopodobnie będzie realizowany, będzie to z innych środków. To nie tylko, że moda jest na lodowisko, bo Zbigniew Bobrutka zdobył medal, ale
Czy przy basenie powstanie lodowisko?
przy basenie lodowisko takie z prawdziwego zdarzenia, może już nie z torem takim jakby w łyżwiarze szybko sobie na potrzeby, tak, no młodzież i generalnie miasto potrzebuje tego i tak do mnie piszą mieszkańcy, czy rozmawiają, to jest potrzebne.
Ale takie na potrzeby gminy.
Dlatego też tam zastosujemy te odnawialne źródła energii. Także tych tematów mamy dużo. Oczywiście nie zapominamy.
Stąd też pana obecność w naszym studiu.
Tak, nie zapominamy jeszcze o drogach i chodnikach.
Panie burmistrzu, czy ja dobrze zauważyłem, że jakieś inwestycje jadąc do Sulechowa się rozpoczęły w tym takim pasie zieleni, który przy tym pasie zieleni gdzieś tam ten teren, coś tam zaczyna się dziać, czy tak leżał, nic się nie działo i...
To znaczy mamy dwie inwestycje mamy. Jedna to jest inwestycja, która na wjeździe do Sulechowa przy ulicy Odrzańskiej, zaraz za rondem, przed CPN-em, przed Orlenem.
O, dokładnie o to chodzi.
Tam inwestor wykupił teren. W tej chwili to są na etapie opracowywania dokumentacji projektów. Ja już mniej więcej wiem, co tam będzie, ale to trzeba troszeczkę jeszcze czasu, bo oni już zaczynają realizować.
Ale mniej więcej może pan powiedzieć?
Mogę powiedzieć, dlatego, że tam jest przede wszystkim miejsce zlokalizowane przy Trójce i przy wylocie na Poznań, na Gorzów.
To tak.
Taka centralna lokalizacja i tam będzie stacja CPN-u, będą dwie, będzie gastronomia, tutaj nie będę wymieniał, czy to będzie KFC, czy to McDonald's, ale w tym kierunku ta firma idzie i oczywiście parkingi i małe galerie.
I lokalizacja jest bardzo dobra.
Nie, to nie będzie nic wielkiego, dużego, tylko z tego co wiem, pod kątem bardziej podróżnych, nie mieszkańców, tylko podróżnych.
Oczywiście.
To jest jedna, dwa na Rozwojowej też sprzedaliśmy dwie działki i też inwestorzy, tam jeden lokalny, drugi zewnętrzny, też zaczyna się dziać. I jeszcze podkreślę, że Oprócz inwestycji, które będziemy realizować, te będą realizowane, o których wspomniałem, cała ulica Odrzańska będzie remontowana i tutaj w okresie tym bardziej wakacyjnym chcemy zadanie to realizować, bo to jest długi odcinek od ronda ulicy Piaskowej i Armii Krajowej do tego ronda na wylocie do Zielonej Góry. To jest bardzo długi odcinek. W całości remont razem z chodnikami i ze ścieżkami rowerowymi. Będą utrudnienia w okresie wakacyjnym, także uprzedzam mieszkańców, że trzeba być cierpliwym, wyrozumiałym.
A myślę, że kierowcy są przyzwyczajeni, bo robimy to po to przecież, czy samorządowcy robią to po to przecież, żeby potem było lepiej. No,
Potem było lepiej, no ale to też trzeba uprzedzić, żeby tak.
można przecierpieć, chociaż ja sam jako kierowca czasami też zdarza się ponarzekać za kółkiem w momencie, kiedy się tkwi w takim korku.
I chcę, panie redaktorze, jeszcze powiedzieć mieszkańcom, że złożyliśmy wszystkie dokumenty dotyczące powołania u nas strefy ekonomicznej, Kostrzyńsko-specjalnej specjalnej strefy, tak?
No to mnie pan wyprzedzi.
Nie wiedziałem, że to będzie pytanie, ale po prostu też chciałbym o tym powiedzieć. Wszystkie dokumenty złożyliśmy, teraz będziemy czekać po prostu na decyzję ministerstwa.
Może to być już taka inwestycyjna jaskółka, ciągnąc ten temat troszeczkę dalej?
Tak, dlatego że to jest 40, prawie 6 hektarów ziemi. Agencja Nieruchomości wyraziła zgodę, także te zapisy tam wprowadziliśmy. Kostrzyńska Słubicka Strefa oczywiście też. Zarząd Województwa wyraził pozytywną opinię i myślę, że koniec wakacji, może jesień będzie ta decyzja, a inwestorzy to już jest sprawa strefy. Myślę, że, a tam wiem, że jest zapotrzebowanie, pojawi się na pewno.
I strefa prężnie działa. Ja myślę, że to kwestia tylko czasu.
Tak jest. Kwestia czasu.
Na koniec, bo było sporo o inwestycjach, a na koniec o turystyce i rekreacji, bo dzisiaj, nie wiem, czy dobrze mówię, nie jestem ekspertem w tej dziedzinie. Sezon nam się rozpoczął na pływanie. Jak to wygląda, panie burmistrzu?
Rozpoczęliśmy sezon pływania statkami, bo i Laguna, i Zefir już są gotowe do pływania. Oczywiście pogoda niestety nam troszeczkę popsuła i dzisiaj i myślę, że to, co było w Krośnie, też tam troszeczkę parę dni statek stał, bo niestety padało, ale nawet jeżeli pada, to warto popłynąć, bo te tereny mamy tak piękne, a teraz zapraszam bardzo gorąco wszystkich mieszkańców do korzystania z podróży po Odrze, z pływania, podziwiania naszych uroków. Można tam...
A jest turystyczny szał? Czuje pan, że w tym roku rzeczywiście to się wydarzy?
Jest.
Bo szykujemy się do tych kursów, rejsów. W zeszłym roku one tak troszeczkę później.
One, statki były bardzo późno, także tutaj jest, uwarunkowania były inne.
Tak, późno to się wszystko zaczęło. Nie można mieć do tego pretensji w żaden sposób, bo to siła wyższa.
Panie redaktorze, ja myślę, że to się rozwinie, bo to nie można mówić, że to będzie turystyczny szał i już będziemy się tym bardzo mocno zachwycać. Trzeba realnie stąpać po ziemi i ludzie też się muszą nauczyć korzystać z tego i wiedzieć, że tam jest prawdziwa i dobra oferta. Bardzo duże zaangażowanie jest strony zachodniej, niemieckiej. Rzeczywiście Niemcy wykupują rejsy i bardzo dobrze, bo widać, że przyjeżdżają do nas. Jak przyjeżdżają do nas, to nie tylko, że są wśród nas, ale zostawiają twardą walutę, a to też jest istotne. Ale nasi i Mieszkańcy prywatni, tak bym powiedział, ale i podmioty również zamawiają. Bardzo prężnie działa pan prezes, który tym wszystkim zawiaduje i myślę, że mając takie pomysły i promujące, i reklamujące statki, pomalutku to się będzie rozwijało, a w okresie wakacyjnym czy powakacyjnym ocenimy to jako włodarze tych miast.
My jako dziennikarze, ale w szczególności pewnie turyści ocenią.
A zapraszamy bardzo gorąco wszystkich.
Panie burmistrzu, dziękuję, że znalazł pan dla nas czas.
Dziękuję serdecznie.
Państwu przypomnę, Roman Rakowski, gospodarz Sulechowa, był Państwa i moim gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
A Państwa zapraszamy i na rejsy, i zapraszamy do Sulechowa, żeby zobaczyć piękny ratusz w programie Powiększenie.
Dziękuję Państwu. Zapraszamy serdecznie.
To wszystko. Do zobaczenia.